Czy będzie to małe? Wydaje mi się, że będzie duże. Uwaga, poszedł. Hej, cześć, witam was w kolejnym odcinku z Terrarii trzy D. Tak, ponadtygodniowa przerwa na kanale spowodowana wyjazdem, ale już jestem. Zagłusza mnie deszcz, ponieważ deszcz już normalnie widać. Wyszły dwa małe update'y, jeden chyba wczoraj, a wczoraj, czyli dziewiątego, w niedzielę, a tamten był jeszcze, dopiero co wyjechałem, a wyszedł. Generalnie doszły jakieś tam małe rzeczy, które postaramy się sprawdzić, ale w dzisiejszym odcinku głównie będę chciał udać się na pustynię, bo byłem na oceanie, a na pustyni są kaktusy, no i musimy to sprawdzić, jak to wygląda w Terrarii trzy D, co nie? Mieliśmy sprawdzać wszystko, więc będziemy sprawdzali wszystko. Jestem w naszej kochanej gierce, wracam z filmami, oczywiście z Terrarii coś będzie, będzie coś z Minecrafta i innych gierek, na które też czekacie. Także miło mi was ponownie tutaj mm, powitać, tylko może być, że czasami się zająkam, bo jednak tygodniowa, ponadtygodniowa przerwa od nagrywania na pewno da się we znaki. Także witam was serdecznie jeszcze raz. No i zapraszam na kolejne takie małe przygody z Terrarii trzy D, na którą pewnie czekaliście. Oczywiście jak zawsze tysiąc łapek w górę, to następny odcinek już jutro, postaram się go nagrać. Także witam tutaj panie Slime'ie, ale miło jest w to grać po takiej przerwie, naprawdę. Tym bardziej, że... Oj, w sumie już zapomniałem, jak to się zbiera. Dobra, już ogarniam. Miło jest zagrać sobie w taką terkę trzy D po przerwie, bo jakby nawet nie czuję kompa. Nie wiem, czy też tak macie, jak gdzieś jedziecie i później wracacie do domu, dotykacie, nie wiem, myszki, czegokolwiek, po prostu sprzętu, nie? No i myślicie, że to jest coś takiego, no jakbyście tego nigdy nie trzymali. Co prawda chwilę, ale no tak jest. Dobra, to ja już nie marudzę. Idziemy poszukać sobie pustyni. Oczywiście mój dom jest na kordach trzysta coś, chyba z tego co pamiętam, także spróbuję go odnaleźć. Um, znaczy w sumie nie wiem dlaczego, ale idę sprawdzić, co tam w domku i słyszymy się w jakichś kolejnych tutaj przygodach. Mam nadzieję, że uda mi się tutaj znaleźć pustynię, bo w sumie jej nie widziałem, ale dobra, postaram się. No to moi drodzy, zanim przejdziemy na pustynię, czas wymyślić nazwę dla mojego domku. Tak, polecam pisanie komentarzy, ponieważ najlepszy pomysł zostanie wybrany i oczywiście w jakiś sposób tutaj zapisany jako nazwa dla domku. Także nazwy w komentarzu będę wybierał najlepsze, no i, no i któreś będę musiał wybrać w końcu, tak? Także ja to ogłoszę w następnym odcinku. Możecie nazwać ten domek, bo jednak towarzyszy on nam od początku serii. Co prawda, jeżeli będzie jakiś większy update, który wprowadzałby na przykład Demon Altary, o których cały czas mówiłem, to będziemy i tak musieli zrobić nowy świat i będę musiał na szybko stworzyć jeszcze raz taki sam dom. A dlaczego? Dlatego, że na początku, wiecie, generuje się świat, czyli generalnie wszystkie struktury i tak dalej, a na tym świecie no magicznie mi się te Demon Altary nie pokażą po update'cie, więc jakby tak wygląda nasz dom, jeżeli ktoś już zatęsknił i nie pamięta, tutaj mamy nasz ołtarzyk z butelki. Oczywiście będziemy mogli zrobić nową potkę, którą też zrobimy w tym odcinku, jeżeli uzbieram sobie kaktusa, a mam nadzieję, że tak będzie. W ogóle sprawdźmy te sticky granaty, tak? Sticky grenade. Fajnie leciał.
No bucha tak małym, że tak powiem, mała eksplozja, ale fajnie sobie leciał i się z tego co widzę też elegancko przylepił, a na tą lampę? Wow, naprawdę, idzie wszędzie przylepić, pokażcie to. Fajnie to wygląda. Dobra, czy mi się w ogóle to H P zregeneruje? Bo tak trochę... No, fajnie by było. Jestem na hardzie. Czy na hardzie się nie regeneruje? Bo wiecie, ja czegoś mogę nie wiedzieć z Minecrafta. Czekajcie, aż sprawdzę z ciekawości. Jeżeli pójdzie mi powyżej setki, to znaczy, że na hardzie nie da się zregenerować H P, a to by oznaczało, że mało wiem o Minecrafcie, a przynajmniej zapomniałem kilku rzeczy. Dobra, idę szukać już powoli pustyni. Wybierzmy się w tamtą stronę. Witam, witam na oceanie. Nie jest to pustynia, jest to prawie pustynia i myślałem, że tutaj będą kaktusy, ale no to jest ocean, więc tutaj kaktusów nie ma. Będę ich dalej szukał. Ale zatrzymaliśmy się tutaj, bo w końcu odpaliła się muzyczka z oceanu, także możecie sobie posłuchać w Minecrafcie muzyki z Terrarii z oceanu. Także bo pamiętam, że chyba tam się nie odpaliła. Jak nagrywałem dla was, to jakby ta muzyczka nie leciała. Także teraz skoro jest, to postanowiłem dograć ten fragment. I jeszcze kilka słów odnośnie moda, którego nagrałem. Moda z Terrarii do Minecrafta, którego nagrałem trzy odcinki. Tak, z którego nagrałem trzy odcinki. Usunąłem te dwa, zostawiłem tylko pierwszy, bo <laughs> tak naprawdę no mod nie jest dopracowany. Jest taki... Hmm, dla mnie to jest troszeczkę taka parodia. Parodia Terrarii w Minecrafcie. No dużo jest do dopracowania. Ja wiem, że się autor stara, dlatego też usunąłem dwa z trzech odcinków, żeby po prostu nie ośmieszać też, nie, no nie krytykować aż tak bardzo twórcy. Zrobił co zrobił, update'y wprowadza też. Może jakby oni połączyli siły, twórca tego moda, Terraria Crafta i tamtego z Terraria moda, to może by wyszło coś lepszego, no ale skoro razem nie działają, zobaczymy, czy będzie miał jeszcze autor tamtego moda, który, z którego nagrałem jeden odcinek, jest jeden odcinek na kanale, czy będzie miał coś fajnego do pokazania. Jak tak, to wtedy nagram, na razie nie. Na razie tylko Terraria Craft i do niego będziemy wracali przy każdym możliwym update'cie. Udało się, udało się, w końcu mamy nowe miejsce w Terrarii trzy D, czyli pustynię. A na pustyni oczywiście kaktusy. Jest to troszeczkę połączone z oceanem, widzicie tam? Tam jest woda, więc jest ocean, widać po kwiatkach zresztą. Ale do mamy kaktusy, także jest to zdecydowanie pustynia. I sprawdźmy, czy oddaje klimat naszej kochanej Terrarii. A jeżeli oddaje klimat, to jak dobrze wiemy, kaktus nie powinien zadać nam w ogóle obrażeń. No i idealnie, zdane na szóstkę. Po prostu uwielbiam tego moda, bo no idealnie oddaje to, co jest w terce. Nie, nie ma żadnych zakłamań. To teraz tak, spróbujmy podkopać go. I się rozwala. No po prostu gratuluję. Takie o małe brawka dla twórcy, dla twórców tego moda, bo naprawdę zadbali o najmniejszy, najmniejszy szczegół w tej grze. Tak, kilofem się nie da, siekierką już się da, ale można też, jak dobrze wiemy, podkopywać. Co prawda podkop w terce jest szybszy, w tej chyba też. Wiecie co? Sprawdźmy.
Ale mam jakieś dziwne ścinki, czekajcie, to, to, to było niedobre. To, a, bo od dżungli, to idę od tej dżungli, a poszedł precz. Proszę mi tutaj nie, nie lagować. Sprawdźmy kilofem. Tak z dwie sekundy chyba. Ciężko mi powiedzieć... Oj, kolega przyleciał. Ciężko mi powiedzieć, możecie napisać w komentarzu, co jest dłuższe. Czy kopanie kilofem w Terrarii trzy D kaktusów? Jak teraz widzicie? Bo wydaje mi się, że to jest podobny czas. Czy kopanie siekierką? Kopanie siekierką, raczej rąbanie siekierką. Zbierzemy trochę kaktusa, bo z niego możemy zdobyć czy też czy potki, czy po prostu zbroję z kaktusa, także spróbujmy się do tego dostać. I wydaje mi się, że to będzie bardzo dobry odcinek. Czy ja go zebrałem? Czekajcie, bo to wyglądało, jakbym go zebrał, a tak naprawdę... Zebrałem? Zebrałem, dobra, to ja zbieram sobie na set, o ile w ogóle można mieć tutaj kaktusowy set, bo chyba go nie widziałem. Ale ewentualnie zrobimy sobie potki. I jeszcze mam wam coś bardzo fajnego do pokazania. Na Creative'ie już, ale musimy to przetestować, bo sam twórca powiedział mi, a Merez, weź tutaj zobacz, bo bardzo fajną rzecz dodaliśmy. Jeszcze dodam, że im dłużej tutaj siedzę, to one zaczynają wyrastać, czyli tak naprawdę rosną w oczach, można powiedzieć. Naprawdę, rosną w oczach i to nawet tak na boczki, co daje bardzo fajny efekt takich kaktusów sterki. I tutaj mamy też nawet takiego z kwiatkiem, ale wolę zobaczyć. Mamy! Mamy mieczyk z kaktusa. Okej, seta nie mamy, ale mamy mieczyk z kaktusa i co jeszcze? Drzwi, do tego lampka i kilof. Ja bardzo chętnie to przetestuję, jak to wygląda, bo w tej serii chodzi o to, żebyśmy wszystko sobie posprawdzali, po prostu na tym modzie. Sandstone brick, ok. I tutaj lampka, lantern, a tutaj co mamy? A też lantern. Dobra, przetestujmy sobie jedną, bo czemu nie? Jakby to wyglądało? Taka kaktusowa. Dajmy ją, no nie wiem, tutaj. No nie jest źle, naprawdę sympatycznie, tylko że tutaj ona mi nie pasuje, więc trzeba będzie ją przenieść, to zdecydowanie. Zaraz gdzieś jej miejsce znajdę, ale spróbujmy tutaj kaktusowych narzędzi, raczej narzędzia, czyli kilofu. No spoko, kilof jak kilof. O, tutaj podłoga nieładna. O, panie Merez, wszystko widać. Zaraz tutaj damy ocenę zero na dziesięć, bo tutaj <laughs> na dół nie dałem stone'a. Dobra, a mieczyk? No bardzo duży mieczyk, trzeba przyznać, z kaktusa. Ja chyba go widziałem, a teraz zapomniałem, że on jest do zrobienia. Ja jestem chyba pijany czasami. Blinkroot, butelka z wodą i kaktus daje nam potkę na prędkość poruszania się. Czy ją, czy ją możemy tutaj zrobić? Prawdopodobnie tak. Wcześniej jej nie mogłem, bo myślałem, że nie ma kaktusów, ale są już. Znaczy one już były. Dobra, zróbmy sobie troszeczkę tak ze cztery. Odpalimy sobie i zobaczymy, jak będziemy szybsi. Szyb, szybcy. Szybcy, szybcy, jacy szybsi, szybci. Szybcy, o, ble. Tak, jak szybcy będziemy. <laughs> I sprawdzimy sobie jeszcze glowsticki, których w sumie nie rzuciłem.
Tak, takie pałeczki, które sobie świecą. No i mogłem tego użyć, jak schodziłem do piekła, czy też po prostu kopałem w jaskinię. Całkiem o tym zapomniałem, także dziękuję za przypomnienie wam tutaj w komentarzach. Pisaliście mi, o Merez, czemu nie używałeś? No, także użyłem. Jeszcze jeden Fallen Star by się przydał, żeby zrobić Mana Crystal. Dobra, sprawdźmy, jak szybki będę. Rzeczywiście widać, że jestem szybszy, więc potka jak najbardziej działa. Z kontrolem będę na pewno już w ogóle szybki, także przyda się to nam na pewno do walki z Eye of Cthulhu, czy też King Slime'em. Nie wiem, co twórcy pierwsze, jako pierwszego bossa co dodadzą, czy będzie to King Slime, czy Eye of Cthulhu. Prawdopodobnie oczko, ale kto wie, może zaskoczą nas najpierw takim slime'em. Byłoby fajnie. I co jeszcze chciałem sprawdzić? Tak, ostatnia bardzo fajna rzecz na koniec od twórców, bo przedmiot można już dostać na Creative'ie. Jest to broń z trzy D S a. Na wersję trzy D S jest oczywiście dostępny Holy Hand Grenade, czyli taki granat, który robi naprawdę duże kuku, zwłaszcza możecie kojarzyć to z Wormsów, tak, z serii gier Wormsów, bo tam był sobie taki granat, który rozwalał naprawdę sporą część wyspy, czy tam po prostu bloków, tak? Także sprawdzimy, jak to będzie wyglądało jeszcze na koniec tego odcinka, także uwaga, przygotujmy się, rzucę go sobie. Wziąłem sobie oczywiście z Creative'a, ale wszystko po to, żeby wam pokazywać takie nowości. Zostało to dodane. Co prawda w normalnej Terrarii na P C ta nie ma tego, ale że jest na, C-, na trzy D S a, to nie wiem, wrzucili twórcy. Także zobaczmy <laughs> ten wybuch. Jestem naprawdę ciekaw. Jak myślicie, wybuchnie cały tutaj dół, czy, czy będzie takie, czy będzie to małe? Wydaje mi się, że będzie duże. Uwaga, poszedł. Ja się chyba lepiej odsunę. Może tak o, o. Wow! <laughs> Okej, mieliśmy nawet muzyczkę. Aleluja, świetne, po prostu cudowne. Co prawda nie jest to jakiś niesamowicie duży wybuch, ale szczerze chyba taki, który naprawdę satysfakcjonuje. Satysfakcjonujący wybuch, o, tak bym mógł powiedzieć. No bo jednak rozwaliło sporą część ziemi. I mogę sobie teraz tego dirta zebrać. Mmm, panie Januszu, tutaj za darmo. Tak, za darmo możemy sobie dirt zebrać. Podoba mi się, że dodali jeszcze ten dźwięk. Cudowne, do tego się nie spodziewałem. Jestem mile zaskoczony. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o kolejny odcinek z Terrarii trzy D. Ja się z wami żegnam tak na szybkości, czyli na potce Speeda. Do tego z Holy Hand, Green, Hand Grenade. Czy jak zwał, tak zwał. siedemset dirt bloków. Dobra, no biedny to nie będę. Także dziękuję wam za oglądanie. Wbijajcie łapy, piszcie komentarze, czy wam się podoba. Po prostu, czy wam się odcinek podobał. Dzięki i do usłyszenia. Cześć.